Andrzej, łatwiej po Pulewie, trudniej wyjść na kogoś takiego?
Łatwiej. Łatwiej.
Dlaczego łatwiej?
Tak mi się wydaje.
No dobrze, ale tak, tak poważnie, a czy, czy, czy ten Pulew był, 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 był ci bardziej potrzebny niż myślałeś?
Znaczy, czy wiesz co? Był, był, bo po prostu e, pokazało mi, że, że potrafię wyjść, e, przeboksować chyba cały dystans, dziesięć, wiesz, rund, wiesz, nie pękać.
Mhm.
E, no po prostu e, pokazać, że, że, że jeszcze potrafię, tak? No a, i tak mi się wydaje, że tak e, po tej, wiesz, walce to e, sparingi do tej, wiesz, walki były już zupełnie, zupełnie były, wiesz, inne, tak? Bo to wychodziłem do, wychodziłem do tego do ringu, czułem, czułem się, wiesz, dużo lepiej, czułem dużo większą, wiesz, siłę, więc tak mi się wydaje, że ta e, walka z Pulewem dużo mi dała, wiesz?
Lartey, Lartey wyjdzie, Lartey wyjdzie na pierwsze trzy minuty, na maksymalnie następne trzy minuty, czyli maksymalnie sześć minut widzę.
Kto wyjdzie?
Lartey, twój, twój rywal.
O, kto?
O, to Andrzej się dowiedział, Andrzej się dowiedział, z kim walczy. Twój rywal.
No to wiem z kim.
Ja. <laughs> Teraz już wiesz.
Lartey.
Na co się przydałem, no nie mówię.
Taki ciemny, biała taka tutaj bródka, wiemy.
Tak, tak, taki opalony, opalo, opalony człowiek. Natomiast wiadomo, że ma tak zwanej tak kondycji na trzy minuty albo na, na, na sześć.
Silny cios.
Czy, czy masz zamiar sześć minut się oszczędzać, a później sam się przewróci?
A trzy, trzy, trzy minuty, trzy, trzy minuty, no. E, boksował też po, po sześć rund, po osiem, nawet po e, dziesięć, tak?
Dawno temu.
A to ty więcej wiesz niż ja.
Dawno temu. <laughs>
Z tobą?
Dawno temu z poważnymi ludźmi.
Tak? To fajnie.
Bo na przykład powiem, że, że no, z Kuzminem przegrał po pierwszym ciosie, który przyjął w pierwszej rundzie.
To fajnie. No ale wiesz, no to
Nie mogę cię porównywać do Kuzmina?
możesz, tylko tak mi się wydaje, że tam była dużo większa, nie wiem, no ci, ci ludzie z tego, nie wiem, Rosji, z Kazachstanu mają, wiesz, taką moc, że tylko go dotkną i ten padnie. Tak wiesz, na serio, nie wiadomo co tam po prostu wydarzyło się.
Czy bardziej technik?
A jestem tylko techniczny, nogi, lewa, no, bo wiesz, ten jest duży, silny, będzie się dorzucał. Tak jak mówisz, dwie minuty, trzy, trzy minuty trzeba go, wiesz, odpuszczać, no, ale później zacząć bić.
Oczywiście. No, a później zrobisz, zrobisz swoje. Na razie nie zdradzamy, bo dużo rzeczy się szykują na lato, natomiast to, no właśnie, ale nie zdradzamy, więc nie mówimy.
Tak? Gdzie?
W Stanach Zjednoczonych.
Co ty mówisz?
Panie Andrzeju, krót, krótka piłka, ty wiesz, że jak cię zahaczy czymś, to, to ten pomysł letni opada.
Dlatego e, robimy wszystko, żeby, żeby był szybki, tak jak mówił e, zawsze Tomek. Będę szybki, e, wygram z każdym.
Wygram z każdym.
Więc no ja jestem to szybki, jestem tym dynamiczny.
Proszę bardzo. Nie wiem, czy to jest zas nie jest zastrzeżone dla Tomka ta, ta zdanie, ale
E, tak, e, Sparowałem, wiesz, po osiem rund, po, po dziesięć rund, więc zaparowałem.
Pettigrew umie walczyć. Ja go lubię.
Co?
Ten twój, ten twój e, sparring partner wtedy przed Pulewem i teraz. W głównej walce wieczoru. Tak.
Tak, no, powiem ci, no, no, to, że ma pojęcie, siłę, a, a, co, a co muszę powiedzieć, on, wiesz, gościu, który idzie, sparuje dziesięć rund, dwanaście, piętnaście, niesamowity gościu, cały czas, cały czas przód, trzyma ręce, niesamowity gościu, wiesz.
Ma pojęcie. Poważnie? No, on, on, słyszałem, że to maszyna ma... Także sparingi, oby były sparingi mocniejsze niż walka, bo to w sumie zawsze jest dobrze. Andrzej, powodzenia życzę już jutro przed ważeniem, rozumiem, waga zrobiona.
Dziękuję. Dokładnie. Dziękuję.
Piotrek Łącz przed amerykańskim debiutem, ale, ale wyluzowany, nie wiem, czy tak wyluzowany jak Andrzej Wawrzyk, bo takich to nie ma. Natomiast słyszę, że siedemdziesiąt rund zrobiłeś w tym.
Tak, tak, przeszło siedemdziesiąt rund. Dokładnie tutaj nie powiem, ile wyszło, ale między sześćdziesiąt pięć a siedemdziesiąt musiałem dokładnie sprawdzić wszystkie rundy sparingowe.
Kto na tych, na tych sparingach więcej zyskał, ty czy Mateusz Masternak?
<laughs> No na pewno ja, Mateusz jest o wiele bardziej doświadczonym zawodnikiem i e, ja mogę się od niego uczyć i wynosić wiele, e, wiele z tych sparingów doświadczenia, tak. Moim zdaniem jest jednym z topowych zawodników, gdyby nie ta kontuzja, moglibyśmy mówić, że już jest mistrzem świata. Tak więc jest w formie, on sparował, przygotowanie miał do tego niższego za tydzień w Polsce walkę, tak więc sobie fajnie pomogliśmy. Bardziej mi Mateusz niż ja jemu, wiadomo, no bo on już wszystko widział w boksie prawie.
Piotrek, patrząc na twoje dwie ostatnie walki wygrane przez, yy, na punkty. Dwie ostatnie walki wygrane na punkty.
Tak, tak.
Widziałem akurat dzisiaj sobie, dzisiaj rano trzy ostatnie twoje walki, czyli ta trzecia od tyłu K O, dwie ostatnie były, były punkty.
Tak. No tak.
Jakbyś dzisiaj miał na to patrzeć, e, te punktowe zwycięstwa z punktu widzenia sparingów z, z Mateuszem, czego wtedy zabrakło, a co już teraz wiesz?
Z Władimirem Kacukiem to był pierwszy mój niepokonany zawodnik, wiadomo, w BoxRecu nie był za wysoko, ale no był dobrze przygotowany, miał pełny okres, nie wzięliśmy go tydzień przed, tylko tak miał osiem tygodni, chciał się troszeczkę na mnie wybić. Tam za dużo ważyłem i zabrakło przede wszystkim rozsądku, to co mi trener mój powiedział, z rozstawianiem sił co do rund, tak? Były dużo moich kibiców w ten dzień i po prostu gdzieś tam poniosły mi emocje. Natomiast z Korolenko wiedziałem, że już jadę do Stanów i gdzieś tam z tyłu w głowy sobie wbijałem, że tak jest, żeby nie było rozcięcia nawet.
Nie możesz mieć kontuzji. Ja.
I po tym knockdownie wiedziałem, że no po co mam się z nim szarpać w tym klinczu. Nie chcę przerwać. Wiadomo, ludzie wolą mieć nokauty i na takim etapie powinienem go nokautować. Karty go gdzieś tam w szóstej znokautować. Jak mi się udało w trzeciej położyć. Wydaje mi się, że gdyby nie było to równo z gongiem, no to bym pewnie go tam dowalił, ale, ale czy to było potrzebne?
Tak.
Też jakieś doświadczenie zdobyłem, tak?
Nie.
Tym bardziej, że teraz znowu szóstka przede mną.
No właśnie, znowu szóstka, a ty chciałeś, chciałeś ósemkę?
Tak, tak, mierzyliśmy w ósemkę i następną walkę też chcieliśmy ósemkę, ale komisja się nie zgodziła stanowa z tym łucem ósemkę, bo on tam za dużo przegrywa, a z, teraz z Dimitrusem Maxem y, też coś było nie tak.
Nie no, to jest, to jest najważniejsza rzecz. Ty jesteś na etapie nauki, ustalmy. Sześć walk.
Ta, ta, no, no osiem, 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 sześć K O.
Sześć walk to, to jest, to jest, o, przepraszam, osiem walk, osiem sześć K O.
<laughs> No i aktualne Mistrzostwa Polski, ale przyjechałem bez przygotowań, traktowałem to jako sparingi, ale niestety nie udało się do kadry dostać, zostałem szybko z niej, no nie dostałem powołania.
Jakoś tak pomyślałem o tych K O. Ten polski Mike Tyson to ty wymyśliłeś, czy to kibice?
Nie, nie, absolutnie, słuchajcie, ja teraz coś powiem, ja się za żadnego Mike'a Tysona nie uważam, ludzie widzą podobieństwo, o tym mówią, natomiast ja nigdy nie, nie dorównam jego legendzie i nie ma co nawet sobie takich rzeczy, no to może, może tak.
A tego nie mów. No ja wiem, i, i łatwo, łatwo nie będzie.
Tak, łatwo nie będzie, natomiast no, ludzie widzą podobieństwa, ja się nigdy tak nie nazywałem, ale nie ukrywam, że wzorowałem się na jego style, na Tommy Morrisonie, na Davidzie Tule, na Aiko Ibebuchi, wielu bokserów oglądałem, studiowałem tych puncherów, staram się...
To trochę elitę wymieniłeś.
No, no, z nami najlepszy.
Ike! Ike się pojawił nawet.
Ike Ibebuchi, Ike Ibebuchi był naprawdę świetny moim zdaniem, ale tak samo Shannon Briggs, wielu zawodników tych puncherów, bo czy tam wiadomo, tak jest, szkoła tego Atlasa tak samo.
Czyli lubisz amerykański sposób boksowania dla, dla pięściarzy twojego wzrostu?
<laughs> No ja nie widzę na przykład, że nie ma na co czekać, nie mogę sobie boksować na dystans, tak samo z Władimirem Kacukiem, wiadomo, źle rozstawiłem siły i przez to kondycyjnie, no źle ten wyglądał wywiad, to rozumiem, krytykę jestem w stanie przyjąć, natomiast ogólnie sama w sobie walka była na tej gali dość emocjonująca i kto na piątą walkę sobie bierze niepokonanego w Polsce zawodnika, tak, co ma doświadczenie amatorskie, wiadomo, on też nie był za młody, ale no przynajmniej nie ma żadnego zera w rekordzie i nie chciał się wywrócić po dwóch, trzech strzałach, nie?
Ty nie masz na co czekać za bardzo. Ja. Czy przed, przed walką e, dzisiaj w nocy oglądałeś e, walki Jerzyńskiego i Balskiego ze swoim rywalem, czy nie?
Wcześniej, wcześniej oglądałem, tak z dwie dni przed walką staram się nie oglądać walk, tylko tam się skupiam na sobie, e, powtarzam sobie to, co przerobiłem, natomiast e, walki już wszystkie oglądałem i wszystkie, jakie są dostępne w internecie jego. Uważam, że on siedem lat temu był o wiele lepszym zawodnikiem niż teraz, nie lekceważę go, natomiast oglądałem wszystkie jego walki, wiem czego się spodziewać i jestem gotów na niego w każdej, w każdej jego wersji.
No nie ma porównania. Biegniemy na ważenie. Piotrek, powodzenia, do zobaczenia.
Dziękuję i pozdrawiam wszystkich kibiców, hejo.
Do zobaczenia na sali.